Witam Was, moi drodzy, serdecznie. Tak troszkę inaczej się witam, bo zawsze to było cześć dziewczyny, ale ostatnio pewien mój widz uświadomił mi, zapytał się mnie, czy ja sobie nie zdaję sprawy z tego, że ten kanał oglądają też nie tylko kobiety. Szczerze, nie zdawałam sobie sprawy i powiedział, że się czuje trochę dziwnie, jak ja po prostu, jak za każdym razem na początku słyszę cześć dziewczyny, że trochę go to <laughs> krępuje, więc od tej pory będę się starała witać troszeczkę inaczej, więc witam, moi drodzy. Dzisiaj w końcu filmik właśnie ten świąteczny, taki typowo o prezentach. Kilka dziewczyn mi zaproponowało to po tym, jak napisałam, żebyście mi powiedzieli, o czym chcecie filmiki. Ja tak sobie pomyślałam, no trochę to takie próżne mówienie, nie wiem, o tym, co tam dostałam, chwalenie się. Ale z drugiej strony uświadomiłam sobie, jak ja bardzo uwielbiam takie filmiki u innych dziewczyn oglądać i że nie myślę o tym, że nie wiem, że są jakieś niepoważne, że się chwalą, tylko ja po prostu uwielbiam, bo też mi to daje jakieś takie, nie wiem, inspiracje do tego, co na przykład kupić za rok, albo w ogóle, no po prostu uwielbiam takie rzeczy typu prezenty. Więc pierwszym takim głównym prezentem, który dostałam, są okulary. W końcu będę miała swoje okulary, to nie będą soczewki, bo wiadomo, soczewek nie zawsze się po prostu, nie zawsze się je zakłada, nie zawsze się o tym pamięta, a okulary zawsze będę miała przy sobie, także jest to super rozwiązanie i no chciałam ten model dokładnie. Więcej na ten temat, na temat tego modelu i w ogóle wszystkiego jest też na blogu post, także już teraz nie będę się więcej rozwodzić. Kolejną rzeczą, którą dostałam, są perfumy Versace. Są to perfumy, które ja po prostu uwielbiam i ja je używam głównie na jakieś takie imprezy. Na przykład chłopaki zawsze się śmieją, <laughs> że jak przychodzę do akademika i poczują te perfumy, to mówią, o, będzie impreza. Po prostu to się kojarzy już tak z imprezą i tak samo zawsze, kiedy wiem, że są jakieś czyjeś urodziny albo jakaś taka inna grubsza bibka, to po prostu używam tych perfum. Kolejnym prezentem jest portfel. Portfel z Mohito, taka imitacja czarna skóry. Tutaj mamy złote serduszko, prześliczne, mi się bardzo podoba, naprawdę cudo. Tutaj też ma takie fajne wycięcia w kształcie serc na zdjęcia. Jedyne, co mi się nie podoba, to że po prostu wejście na karty jest totalnie nieprzemyślane, ponieważ one się tutaj nie mieszczą. One po prostu absolutnie nie chcą wejść pod żadnym kątem. Ja jedyne, co tutaj powkładałam, to takie papierowe wizytówki, które sobie mogłam przyciąć, także no to jest trochę niepoważne. No, na szczęście tutaj są dodatkowe jeszcze kieszenie w środku, gdzie możemy sobie to powkładać, no ale mimo wszystko jakoś dziwnie zrobione, że oni tego nie wymierzyli wcześniej. Naprawdę nie rozumiem tego. Kolejnym prezentem jest rozświetlacz z Babora. Jest to rozświetlacz w formie takiego puszku, taki ekskluzywny kosmetyk, bym powiedziała. Tutaj nie ma już nic więcej, tego się nie moczy w niczym. To jest nasączone tymi przepięknymi drobinkami. To jest, nadaje takiego pięknego rozświetlenia, po prostu niesamowicie to wygląda na twarzy, tylko wiem, że tego na kamerze nie widać. Po prostu to jest coś świetnego i wiem, że te moje właśnie takie panie kosmetyczki, które go używają, mają go już chyba rok i on cały czas na klientkach się sprawuje, także mam nadzieję, że mi też tak długo posłuży. Kolejnym prezentem jest pościel. Pościel jest z Ikei w serduszka takie, no ogólnie pościel czerwono-biała. Idealna do mojego pokoju, bo mam tam właśnie czarny, czerwony i biały, króluje w moim pokoju, więc będzie idealna. Do tego też na łóżko dostałam taki zestaw właśnie, czyli kocyk, który też pokazywałam już na Instagramie i do tego Taki jasieczek. I właśnie to są takie renifery, czerwone renifery, znaczy czerwony koc, białe renifery, białe bałwanki w prezenty. Jest idealnie świąteczny, ja się po prostu z nim nie rozstaję. Używam go non-stop teraz, odkąd go dostałam. Ja pod nim śpię, egzystuję, czytam książki, po prostu wszystko robię. Ła, telefon. No, mówiłam, że po prostu, że jest przepiękny dla mnie, że ja pod nim śpię, egzystuję, uczę się, wszystko, uczę się, <laughs> nie, teraz się nie uczyłam, ale wszystko pod nim robię i on jest tak niesamowicie milutki, jest po prostu fantastyczny, wszystkim polecam, on jest Home and You, ja już tam <laughs> szukałam go na stronie, nie jest wcale drogi, możecie sobie popatrzeć i naprawdę i sobie go sprawić, bo jest świetny. No i kolejną rzeczą, którą dostałam, jest taki komplecik, w którym jest komin, czapka, rękawiczki. Bardzo mi się podoba rozwiązanie, że są właśnie te dwa kolory, takie totalnie zimowe, no bo ja mam czarną kurtkę, brązowy płaszczyk, taki kremowy, więc idealne i do jednego, i do drugiego. Komin, czapa z pomponem, o właśnie taka, też fajna. I rękawiczki, które takie długie, które tutaj sobie tak ściągamy i są takie pomarszczone. Bardzo też ładnie to wygląda. Także to jest mniej więcej tyle. Tutaj jeszcze jakieś pilniczki, takie rzeczy, wiecie, no, <laughs> jak to dla kosmetologa. Jak się nazwałam już fachowo. No dobra, także to są mniej więcej moje prezenty. Czekam też na takie filmiki na waszych kanałach, albo napiszcie mi, co dostałyście fajnego, uwielbiam czytać takie rzeczy i uwielbiam się dowiadywać. No i to tyle, pozdrawiam Was gorąco. Następny filmik to będzie filmik detoks świąteczny, na który też zapraszam serdecznie. Właśnie idę zaraz go nakręcić. No i to tyle, pozdrawiam Was gorąco, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!